Witajcie, w tym odcinku będziemy otwierać jeden booster właśnie kart Champions League z Torresem i Iniestą. No dobra, biorę się już za otwieranie. Tylko o, mamy jednego już mastera. O, właśnie już chciałem mieć Petr Cech, Javier Mascherano, Andrzej Baresi, Pablo Zabaleta, Andreas Laudrup i Frank Ribery Master. Świetna karta, po prostu świetna. No, najlepsza, jaka mi się mogła trafić, master. Najlepszy master, który miałem. Więc tak. Bierzemy się za otwieranie kolejnego boosterka z Sergio Ramosem. <clears throat> Sorry, mam chrypę. O, już mam kogoś z Realu. A nawet dwóch, takich, których jeszcze nie miałem. Chociaż już są dwie powtórki. Holger Badstuber, moja piąta powtórka. John Terry, trzecia powtórka. Adriano. Angel Di Maria. Lucho Gonzalez i Mesut Ozil Star Player. Więc to jest Star Player. Więc tak, jeszcze raz pokażę Wam wszystkie karty. Frank Ribery, Master. Laudrup, Zabaleta, Barzagli, Mascherano, Petr Cech, Mesut Ozil. Sorki, może mogliście nie widzieć. <clears throat> Lucho Gonzalez, Angel Di Maria, Adriano, John Terry i Holger Badstuber. Także dzięki za obejrzenie tego filmiku. To były dwie paczuszki kart Champions League. I komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie i oceniajcie. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Cześć!